Cześć wszystkim, z tej strony Krzysiek Dobosiewicz.
I Patryk Kulpok.
Witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Polderownia. Dziękujemy Wam za dobre przyjęcie naszego poprzedniego odcinka, w którym podsumowaliśmy sobie dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dzisiaj nagrywamy drugi odcinek w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Odcinek troszeczkę mniej polityczny, a może bardziej tożsamościowo-historyczny. Dzisiaj omówimy sobie trzy najważniejsze symbole Holandii, mianowicie flagę, godło i holenderski hymn. Ale zanim przejdziemy do naszego odcinka, chcemy jeszcze raz przypomnieć o zbliżającym się wykładzie na Uniwersytecie Wrocławskim, na którym będziecie mogli nas spotkać. Jest to wykład, który odbędzie się szesnastego stycznia o godzinie dwunastej na Wydziale Niderlandystyki Uniwersytetu Wrocławskiego na ulicy Kuźniczej dwadzieścia dwa. Będziecie mogli posłuchać naszej krótkiej prezentacji o Holandii, o holenderskiej polityce, porozmawiać z nami, no i myślę spędzić, spędzić miło czas, rozmawiając o tematyce i polityki, i kultury. Także jeszcze raz serdecznie Was zapraszamy. Liczymy na Waszą obecność. Jeżeli będziecie, będziecie we Wrocławiu, będziecie chcieli się pojawić, to jak najbardziej zachęcamy do przyjścia.
Z tego też, co wiemy, to być może będzie możliwość nagrania naszego wykładu albo w formie wideo, albo w formie audio. Jeszcze nie, nie możemy tego obiecać, bo nie mamy tego po prostu potwierdzenia. Jeżeli taka możliwość będzie, to jak najbardziej nagramy ten wykład i później po prostu go wrzucimy w ramach specjalnego odcinka na Spotify, YouTube'a i, i pozostałe aplikacje podcastowe.
Dokładnie, więc przechodzimy teraz do głównego tematu naszego odcinka. Tematu, który jest taki troszeczkę podstawowy, ale jednak nie, nie przerabialiśmy go wcześniej. Pomyśleliśmy właśnie teraz, że będzie to dobry czas, żeby, żeby to omówić w końcu, więc trzy symbole narodowe Holandii, trzy symbole narodowe tego kraju. Myślimy Polska, tak? Mamy orzeł biały, flaga biało-czerwona, Mazurek Dąbrowskiego. Jesteśmy w stanie powiedzieć to oczywiście z marszu, ponieważ zostaliśmy tutaj, jeżeli wychowywaliśmy się w Polsce, chodziliśmy do polskiej szkoły, mamy rodziców, którzy utożsamiają się z narodem polskim, no to jesteśmy w stanie powiedzieć to tak od, od razu. Ale jeżeli właśnie chodzi o Holandię, to czy ktokolwiek byłby w stanie tak wymienić te trzy emblematy holenderskie, te trzy główne symbole, czyli flagę, godło i hymn holenderski? No myślę, że tutaj byłyby już być pewne problemy, bo, ponieważ Holandia jako że jest krajem mniejszym od Polski, jest troszeczkę, stwierdziliśmy, zaczynając nagrywać nasz podcast, trochę pomijana w mediach, troszkę mało się o niej mówi, no to też myślę, że niektórzy mieliby problemy z tym, żeby coś więcej o tym powiedzieć. Więc Patryk, jaka jest ta flaga holenderska? Jak, czy widzisz ją, będąc właśnie w, u siebie tam w mieście, czy w Amsterdamie? Jaki jest właśnie stosunek Holendrów do tej flagi? No i w ogóle jaka jest jej krótka historia?
Flaga rzecz jasna pojawia się przy budynkach administracyjnych, przy, przy budynkach państwowych, ale też na przykład Holendrzy jak najbardziej wywieszają swoje flagi przy swoich domach, więc jak najbardziej na przykład w Dniu Króla te flagi wszędzie powiewają, z dodatkiem takim, że na górze jest bardzo często przywiązywana pomarańczowa wstęga, która jest oczywiście kolorem dynastii Oranje-Nassau, jakby jak sama nazwa wskazuje, Oranje jest niczym innym po prostu jak pomarańczem, jako kolor w tłumaczeniu na język polski. Więc tutaj te cztery kolory pojawiają się bardzo często jako te kolory narodowe, ale wracając do samej flagi holenderskiej, to oficjalnie ta, y, pierwszy opis tej flagi, pierwsze pojawienie się tej flagi to jest, to jest datowane na koń, końcówkę szesnastego wieku, na tysiąc pięćset siedemdziesiąty piąty, kiedy to już trwała wojna o niepodległość Holandii po Hiszpanom, wojna, wojna osiemdziesięcioletnia, i składała się z trzech równych sobie pasów, od góry, od pasów poziomych, od góry czerwony, biały i niebieski. I tutaj pojawiają się w historycznych zapiskach i w, tłumacz- i w różnego rodzaju opisach dwa znaczenia. Czerwień ma symbolizować odwagę, męstwo oraz siłę narodu holenderskiego. Biały pas jest niczym innym jak pokój i uczciwością, czyli po prostu no, to, co się powinno kojarzyć z czystością zamiarów, bo biały bardzo często jest tym, jest tym symbolem czystości, a niebieski, który jest na samym dole, ma być wstawieniem prawdy, lojalności, sprawiedliwości oraz czujności. Z kolei drugi opis tej flagi mówi, że te trzy kolory mają symbolizować holenderskie tak naprawdę społeczeństwo. Czerwony ma być ogólnie przedstawieniem jako, na, jako narodu holenderskiego, biały ma symbolizować kościół, a niebieski szlachtę.
Dokładnie, więc flaga, którą obecnie znamy, flaga w historii, wyglądała troszeczkę inaczej, tak? Ponieważ w szesnastym wieku, właśnie w trakcie tej wojny z Hiszpanią o niepodległość, ten kolor pomarańczowy dominował, tak? Ten kolor pomarańczowy był, był zamiast koloru czerwonego. Później oczywiście ten kolor został zmie- zamieniony. Mówi się, że to dlatego, że kolor czerwony jest bardziej widoczny na morzach, a jak wiadomo wiek siedemnasty to wiek bardzo dużej dominacji holenderskiej floty na morzach i oceanach. Jest to jedna z hipotez, dlaczego zamieniono ten kolor pomarańczowego na czerwony. To jednak też chciałbym zaznaczyć, w obecnych czasach flaga z kolorem pomarańczowym ma dosyć specyficzne znaczenie. Co się działo? Co się działo, że, ta, ta, że ten kolor pomarańczowy, flaga właśnie z kolorem pomarańczowym nie zanikła, a jakby uzyskała troszeczkę takie drugie życie, może też w niezbyt pozytywnym aspekcie.
Trzeba wspomnieć, że kiedy po prostu wymienimy czerwony kolor na pomarańczowy i cofnęlibyśmy się do mniej więcej przełomu szesnastego siedemnastego wieku, to w tym momencie po prostu uzyskujemy nic innego jak flagę książęcą, ponieważ też barwnik czerwony był dość wtedy trudno do uzyskania i też w ramach na przykład warunków atmosferycznych czerwony po prostu wyblakał i z tego robił się taki bardziej pomarańczowy odcień, więc tą flagę do mniej więcej połowy siedemnastego wieku używano. Później pojawiła się nowa flaga, która była używana aż do końcówki osiemnastego wieku i bardziej przypominała dzisiejszą flagę luksemburską, ponieważ ten, ten błękit na dole był bardzo jasny, więc jak spojrzymy na dzisiaj na, na współczesną flagę Luksemburga, no to są praktycznie identyczne. No i później prawie pojawiła się ta flaga współczesna, czyli mamy tą flagę Republiki Batawskiej, gdzie w lewym górnym rogu miał miejsce było miejsce na herb Republiki Batawskiej. Republika Batawska była niczym po prostu innym jak, jak swego rodzaju państwem marionetkowym pod wodzą Francji. Później ta flaga została oficjalnie zalegalizowana dekretem królewskim przez, przez tą królowę Wilhelminę. Została przyjęta też jako flaga Królestwa Niderlandów. Dopiero dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, czyli ta flaga pomimo tego, że jest historycznie dość stara, bo ma kilkaset lat, jednakże jeżeli chodzi pod względem jakby legalności i, i oficjalnego jakby użytkowania, jest dość nowa, ponieważ ma mniej niż sto lat. Trzeba jakby to, co właśnie wspomniał Krzysztof o tym pomarańczu, no to flaga ta pomarańczowo-biało-niebieska jest dalej używana w Holandii, jednakże ona ma już bardzo konotacje skrajnie prawicowe, bo jest to nawet często wręcz używana i przypomina tą flagę apartheidowską R P A. Ta flaga oczywiście nawiązywała do swoich korzeni, tak, no bo część białych osadników w R P A to są potomkowie holenderskich, holenderskich farmerów i ta flaga apartheidowska to jest właśnie pomarańczowo-biało-niebieska w poziomych pasy, a na środku są trzy mniejsze flagi. Jest to znany wszystkim Union Jack, czyli flaga Wielkiej Brytanii. Drugą flagą obok jest oczywiście flaga Wolnego Państwa Oranje, ale ona jest z kolei obrócona o dziewięćdziesiąt stopni i z góry na dół. Ostatnia jest, jest tak zwany Vierkleur, flaga R P A, która była używana z przerwami od mniej więcej połowy dziewiętnastego wieku do początku dwudziestego wieku. W ramach jednej flagi mamy cztery. No i jak wszyscy wiemy, ta flaga została w dziewięćdziesiątym czwartym roku oficjalnie zmieniona na współczesną flagę R P A, gdzie też wbrew pozorom można się doszukać kolorów holenderskich, bo kolory holenderskie się jak najbardziej na, na, na współczesnej fladze R P A się znajdują. Jest oczywiście też nawiązanie do African National Congress czy do Wielkiej Brytanii, które po prostu jakby... A wracając do samej Holandii, taka ciekawostka, część państw słowiańskich jak najbardziej zawdzięcza swoje kolory fladze holenderskiej, ponieważ Rosja pożyczyła kolory z flagi holenderskiej. Ona oczywiście zmieniła kolejność tych kolorów na fladze. Flaga, współczesna flaga rosyjska to biały, niebieski i czerwony. No i część państw słowiańskich, a raczej narodów słowiańskich, w szczególności pod, które były pod panowaniem Austro-Węgier, wzięły te kolory od Rosjan, na przykład Czechy, czyli prawie jak polska flaga, ale mamy tutaj ten niebieski trójkąt, Serbia, Chorwacja nawiązywało do flagi rosyjskiej, bo tu pojawił się ruch panslawizmu. Rosjanie wzięli te kolory od Holendrów, czyli można by powiedzieć, że Holendrzy dali narodom słowiańskim kolory na fladze.
Dobrze, czyli aspekt flagi myślę, że omówiliśmy, czyli podsumowując, flaga jest dość wiekowa. Początki to wiek szesnasty, później wiek siedemnasty została zmodyfikowana i od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku funkcjonuje jako oficjalna flaga Królestwa Niderlandów. Tak jak Patryk powiedziałeś, jest ona wywieszana zarówno przez instytucje publiczne, instytucje państwowe, jak i również samych Holendrów. Jeszcze tutaj dwie rzeczy a propos flagi, to kwestia protestu rolników, który miał miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie ta flaga holenderska została odwrócona o sto osiemdziesiąt stopni i jadąc przez Holandię, widząc na przykład te flagi, można było mieć wrażenie, że jest to jakaś, że są to jacyś fanatycy Jugosławii bez czerwonej gwiazdy, więc wyglądało to no dosyć e, komicznie, jeżeli właśnie zna się flagę Jugosławii.
Dodać należy, że obrócenie flagi o sto osiemdziesiąt stopni, wywieszenie jej jest też nawiązaniem historycznym, że państwo jest w kryzysie i potrzeb-, społeczeństwo potrzebuje pomocy. To jest takie trochę wołanie o ratunek. Teoretycznie ktoś mógłby powiedzieć, że to jest trochę znieważanie s-, s-, symboli narodowych, jednakże nic takiego w Holandii nie ma miejsca, ponieważ no jak najbardziej ma to po prostu historyczne naleciałości, więc nie pojawiają się w żaden sposób pozwy w stosunku właśnie do, do protestujących o znieważanie flagi holenderskiej.
I jeszcze ostatnia rzecz to wywieszanie tornistrów na fladze holenderskiej. Też jest bardzo znany zwyczaj. Robi się to na zakończenie szkoły. Holenderska młodzież po zakończeniu szkoły właśnie na fladze holender- wywiesza flagę holenderską przed domem. Tej fladze zawiesza swój tornistr. To też taki zwyczaj, który się pojawia. Nie wiem, Patryku, czy widziałeś kiedyś takie coś?
Tak, tak, wielokrotnie.
Dokładnie.
Jeżeli, jeżeli jest już koniec roku szkolnego, to w dzielnicy, w mieście, wszędzie widać na masztach wywieszoną flagę holenderską, a na niej wiszący tornister jeszcze.
Tak, czyli jakby jest to taki znak, że ktoś, kto mieszka w danym domu, właśnie uczeń już tym uczniem przestaje być i kończy szkołę.
I przechodząc do, do drugiego symbolu narodowego, czyli do herbu. Herb Holandii jest oczywiście w sumie no bardzo mało znany. No, flaga jest jeszcze jakoś mniej więcej kojarzona, to z herbem już pewnie by, pojawiłyby się większe problemy. Oczywiście w Europie jest mania na to, żeby do herbu dać jakieś zwierzę, co oczywiście ma jak najbardziej historyczne naleciałości, ponieważ chodzi o symbolizm królewski, no i tutaj w Europie najczęściej pojawiały się dwa zwierzęta, orły oraz lwy. Holendrzy mają lwa, ten pojawił się podczas znowu wojny osiemdziesięcioletnia, walka z Hiszpanami, kiedy to siedem prowincji, siedem zjednoczonych prowincji utworzyło swój pierwszy parlament i za herb wzięto lwa, który jest oczywiście lwem dynastii Oranje-Nassau, tej dynastii, która rządzi w Holandii po dziś dzień. To złoty lew w koronie, który stoi na dwóch tylnych łapach. W jednej łapie trzyma miecz, a w drugiej siedem strzał, które oczywiście mają symbolizować siedem zjednoczonych prowincji. To jest oczywiście w takiej bardzo postawie walczącej wręcz. Jest on na niebieskiej tarczy, gdzie jeszcze na tej niebieskiej tarczy są złote prostokąty i oczywiście istnieją trzy wersje tego herbu. Jest herb mały, czyli właśnie taka zwykła tarcza z tym lwem, herb średni, kiedy to ten herb dostaje de facto dwóch ochroniarzy, ponieważ z lewej i z prawej strony ten herb trzyma, trzymają kolejne dwa złote lwy, które są dokładnie takie sami, takimi samymi złotymi lwami. Jeden z nich po prostu jest obrócony w drugą stronę, są trochę większe. Jeszcze na, na górze tego herbu jest, jest korona, a pod herbem jest niebieska wstęga ze złotym napisem. I powie-, czy mógłbyś powiedzieć nam wszystkim, Krzysztofie, ten napis powinniśmy czytać?
Je maintiendrai, czyli utrzymam. Jest to właśnie francuski czasownik od maintenir, czyli od trzymać, podtrzymywać, czyli jakby tak po angielsku to maintain, czyli jakby maintenance, tak? To jakby jest jakoś tam powiązane, jeżeli chodzi właśnie o te czasowniki. Nie, że właśnie niektóre czasowniki i rzeczowniki w angielskim właśnie mają pochodzenie francuskie, więc to jest to jeden z przykładów. Ciekawe właśnie, że użyli Holend- że Holendrzy użyli francuskiego, francuskiej dewizy, no ale na przykład Brytyjczycy też mają, bo mają Dieu mon droit, czyli ten Bóg i moje prawo. Czyli te francuskie dewizy były w jakimś tam stopniu popularne w, w Europie.
No i oczywiście jest też trzecia wersja herbu wielkiego, gdzie jeszcze, żeby jeszcze bardziej to jakoś dać więcej złotego i jeszcze więcej purpury. Sam herb dostaje kolejną koronę, dostaje też coś na wzór takiego woalu, takiej zasłony, która jest też tłem tego całego herbu. I oczywiście nie będzie zaskoczony, że sam herb tej wersji jest też dość nowy, bo został oficjalnie przyjęty w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Wcześniej herb używany był bardzo podobny, tylko po prostu te lwy, które były tymi dwoma lwami z boków, one po prostu wyglądały trochę inaczej i potem stwierdzono, że żeby te lwy wyglądały dokładnie tak samo jak ten lew, który jest już wpisany w tą tarczę herbową.
A powiedz mi, czy godło jest jakoś tam, czy godło jest dosyć popularne wśród Holendrów jako taki symbol państwa, ponieważ myślę, że wkładając na Polskę, no to orzeł biały jednak jest dosyć popularny i poważany, a właśnie jak to jest w przypadku Holandii?
Herbu nie widzę aż tak często na przykład w urzędach, ale ten lew bardzo często pojawia się w tej wersji jakby najprostszej, czyli po prostu złoty lew z mieczem i ze strzałami w łapach i wtedy najczęściej też ma koronę na głowie, co jakby w tej podstawowej wersji herbu jakby nie ma miejsca. No on z kolei po prostu on często taka flaga właśnie z, z lwem z, wisi na zewnątrz różnego rodzaju budynków państwowych, czy ministerstw, czy rad miasta, ale też bardzo często można zauważyć, że obok tego królewskiego lwa na przykład wisi obok herb Republiki Holenderskiej, czyli tych Zjednoczonych Republik, gdzie, gdzie ten lew z kolei ma, jest czerwony na złotym tle. Czyli tutaj właśnie te, te starsze, te starsze wersje herbu jak najbardziej też się pojawiają dalej w przestrzeni publicznej.
Co ciekawe, to jakbyś popatrzył na różne ministerialne, na przykład ten cały design, jaki jest w holenderskich urzędach, jeżeli chodzi właśnie o, o różne ministerstwa, czy na przykład Urząd Podatkowy, Belastingdienst, no to tam oni wszyscy stosują właśnie ten, tą rozbudowaną wersję tego herbu, tak, z tymi, z tymi, z tą, tą wielką, ale właśnie jakby nie minimalistycznie, ale jest ona jakoś tam powiedzmy przerobiona i jest w każdej urzędzie można zobaczyć właśnie ten herb holenderski w jakiejś tam wersji.
Tak, tą wielką, tak jest, tak, tak.
Jest to po prostu stały design, który holenderskie urzędy stosują. Czyli tu możemy stwierdzić, że holenderski, holenderskie godło jest stosowane bardzo jako tak bardzo państwowo.
No,
Na tej zasadzie, że to symbol bardziej państwa niż symbol narodowy. Myślę, że już temat godła i herbu wyczerpaliśmy. No to przejdziemy sobie tutaj do ostatniego symbolu holenderskiego, czyli do hymnu Holandii, czyli do Het Wilhemus.
które jest jakby nieoficjalną nazwą tego hymnu, ponieważ hymn państwowy nazywa się Wilhelmus van Nassau, to jest po prostu niczym innym niż Wilhelmem z Nassau, tym pierwszym de facto bohaterem narodowym, jeżeli chodzi o tą współczesną państwowość holenderską, czyli tym Wilhelmem Orańskim, zwanym też Wilhelmem Cichym, który tym pierwszym stadhouderem, namiestnikiem Zjednoczonych Prowincji i uważany jest przez Holendrów za tego pierwszego, jakby najważniejszego bohatera narodowego, który tak naprawdę doczekał się tego, że współczesny hymn Holandii jest niczym innym niż, niż pieśnią ku jego czci. Ale nie wyprzedzając fakt, sam, sama ta pieśń powstała prawdopodobnie pomiędzy tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym a tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim, Właśnie ku czci Wil-, Wilhelma Orańskiego. I tutaj znowu pojawia się niczym jednak aspekt y, wojny z Hiszpanią, czyli tak naprawdę trzeba, można po prostu łatwo po prostu spojrzeć, jak bardzo wojna osiemdziesięcioletnia miała wpływ na świadomość holenderską, gdzie tak naprawdę wszystkie trzy najważniejsze symbole narodowe tak naprawdę wywodzą swoją history-, historyczną, e, swoją historię z tego konfliktu, który po prostu pozwolił Holandii pojawić się jako niepodległe państwo na terenie wtedy siedemnastowiecznej Europy. Tutaj pokrótce muzykę do tego hymnu skomponował Adrianus Valerius, który podczas wojny osiemdziesięcioletniej pisał różnego rodzaju pieśni ku czci Holandii. Żeby było ciekawiej, Valerius, poza tym, że był pisarzem, on, on w pewnym momencie też był burmistrzem miasta Fery. A sam tekst prawdopodobnie tutaj stworzył niejaki Philips van Marnix, który był szlachcicem i panem na Sint Alde, Aldegonde. Sam hymn jest jeden z, oczywiście z najstarszych na świecie, swoimi, swoimi korzeniami sięga wręcz średniowiecza. Wywodzi się ze starej francuskiej pieśni wojskowej. Oficjalnie nie był uznawany, tutaj znowu hymn bardzo stary, ale nie uznawany do dwudziestego wieku, dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku był uznany za hymn państwowy. Do, do tego czasu hymnem Holandii jest inna pieśń autorstwa Hendrika Tollensa o tworzonej muzyce Johanna Wilhelma Wilmsa. Pieśń ta nazywa się Fin Nederlands Bloed, w tłumaczeniu na język polski Ci, w których płynie holenderska krew. No i jest to pieśń oczywiście patriotyczna, która, która została przyjęta po wojnach napoleońskich i była używana jako oficjalny holenderski do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. I w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku pieśń, pieśń ku czci Wilhelma, Het Wilhelmus, zostaje przyjęty jako, jako hymn państwowy. I tutaj proszę Państwa do przesłuchania jednej zwrotki tego hymnu. Jam Wilhelm z Nassau, z niemieckiej krwi, wierny ojczyźnie, pozostanę do śmierci. Jam książę orański, wolny i nieulękniony, królowi Hiszpanii zawsze oddawałem cześć.
Tak w tłumaczeniu na język polski można zrozumieć słowa pierwszej zwrotki hymnu Holandii, który, tak jak mówiliśmy, jest niczym innym niż czcią chyba dla największego bohatera narodowego tego państwa.
Ja tutaj ci przerwę na chwilę, no to tak jak mówisz, że w trzydziestym drugim pieśń, która była troszkę nowsza, tak?
No, no.
Bo mówisz od, od wojen napoleońskich tam do tysiąc dziewięćset trzydziestego któregoś roku, zastąpili pieśń, która była dosyć wiekowa, tak? Bo wywodziła się z szesnastego wieku. Tutaj mi to przypomina troszeczkę, ponieważ Wilhelmus jest pieśnią o dynastii orańskiej, to mi przypomina taką sytuację, na przykład jaka jest w krajach skandynawskich, ponieważ oni tam mają ten system hymnów taki, że mamy hymn państwowy, czyli ludowy i hymn królewski, hymn, który jest związany właśnie z panującą dynastią, więc to mamy taki podział tych dwóch hymnów, a tutaj powiem ci, że tak mi się to właśnie skojarzyło, że mamy tą pieśń właśnie o dynastii Oranie, tego Wilhelmusa, no i pieśń drugą. Ale tutaj, jak, jak powiedziałeś, Holendrzy po prostu nie poszli w ten taki system dwóch hymnów, <laughs> dwuhymnowy, tylko zastąpili po prostu tą nowszą pieśń, tą taką bardziej, powiedzieć, bardziej znaną, bardziej wiekową. Z tego co wiem, to hymn holenderski jest nauczany w szkołach w ramach edukacji obywatelskiej. A jak, Patryku, myślisz, jaki jest stosunek Holendrów do hymnu? Czy hymn jest taki bardziej, tak jak może, może w Polsce, że jest przy uroczystych okazjach e, śpiewany?
Dokładnie tak samo, tak samo, tak, tak, tak samo chociażby na, podczas, nie wiem, me, meczów różnego rodzaju, na przykład meczów piłki nożnej, meczów siatkówki, ten hymn oczywiście jest odśpiewywany przed meczem.
Dokładnie tak samo, tak?
Z kolei oczywiście, jeżeli chodzi o olimpiadę, no to wiadomo, jeżeli Holender bądź Holenderka wygra podium w jakiejś dyscyplinie sportowej, no to Het Wilhelmus jest jak najbardziej wtedy odgrywany i Holendrzy na stadionie go odśpiewują.
Myślę, że będziemy powoli zmierzać ku końcowi. Omówiliśmy sobie te trzy najważniejsze elementy tożsamości holenderskiej, czyli właśnie flagę, hymn i godło tego kraju.
Dodam, tylko przerwę ci, Krzysztofie, zanim się pożegnamy, taką, taką jedną ważną rzecz odnośnie jeszcze tego hymnu. Hymn ten jest długim hymnem. Zawsze są oczywiście żarty, które są związane z tym, że Polacy mają problemy z czwartą zwrotką polskiego hymnu. Holenderski hymn Het Wilhelmus ma tych zwrotek szesnaście i mam dużo wątpliwości, że każdy Holender i Holenderka te szesnaście zwrotek jest w stanie zaśpiewać w środku nocy, kiedy zostanie obudzony, z pamięci. Mam duże wątpliwości po prostu, że, że ludzie są w stanie pamiętać szesnaście zwrotek hymnu, dlatego na tych wszystkich państwowych uroczystościach czy sportowych jest odśpiewana najczęściej po prostu są dwie, trzy zwrotki i to takie maksymalnie oczywiście z refrenem, ale nie jest odgrywany cały szesnastozwrotkowy hymn, bo to byłoby jednak dość długie przedsięwzięcie i jednak zakładam, że pewnie po czwartej zwrotce zaczęłyby się problemy, czy ktoś w ogóle pamięta słowa kolejnych zwrotek.
Dokładnie. Myślę, że już mamy omówione trzy najważniejsze elementy holenderskiej tożsamości, holenderskiej państwowości: godło, hymn i flagę. Myślę, że najłatwiej było omawiać troszeczkę tą flagę, bo flaga jest najbardziej kojarzona z Holandią. Później już godło i hymn troszeczkę, troszeczkę może było więcej elementów, które były dla was nowe i dla nas nowe również, ponieważ są one troszeczkę mniej znane. Tutaj jeszcze tak powiem ostatnie moje przemyślenie, że Holandia w sensie ma może troszeczkę mniej znane te swoje główne emblematy, dlatego że ten kolor pomarańczowy jest tak bardzo utożsamiany z Holandią i Jest go tak dużo, na przykład na różnych właśnie wydarzeniach typu urodziny króla, Holendrzy właśnie noszą te pomarańczowe, pomarańczowe koszulki i inne, inne dodatki, więc myślę, że ten pomarańcz tak troszeczkę jakby przyćmiewa tą resztę, tak? Na, na tej zasadzie, bo to jest, to jest też troszeczkę unikatowa sytuacja, że właśnie tym oficjalnym kolorem kraju jest kolor, którego jakby nie ma właśnie w tych symbolach. No dobrze, można powiedzieć, że ta flaga był kiedyś, ale został wyparty przez czerwony. To zgadzasz się, że to tutaj troszeczkę jakby te, ten pomarańcz jest, pełni ważniejszą rolę?
Tak, jest to, jest to oczywiście jak najbardziej chyba po prostu cała, cała Holandia, można by powiedzieć, zmienia swój kolor na pomarańczowy, kiedy jest Dzień Króla i wtedy wszyscy, niezależnie od tego, czy są lokalsami, czy są turystami, ubierają pomarańczowe koszulki albo bluzy i w taki sposób po prostu świętują Dzień Króla, który po prostu polega na niczym innym niż na siedzeniu na zewnątrz, nad kanałami i piciu alkoholu. Bo tak w taki sposób najczęściej, oczywiście są, są państwowe uroczystości, ale przeciętny mieszkaniec Holandii bądź turysta ten dzień świętuje po prostu w taki sposób, że wychodzi na zewnątrz i po prostu świętuje to za pomocą alkoholu i byciu w, pomarań- w pomarańczowej koszulce.
Też o tym, o tym dniu troszeczkę więcej powiemy sobie, jak będzie czas, myślę, bo to też bardzo ciekawy materiał na przyszły odcinek. Super, to myślę, że to na dzisiaj tyle. Serdecznie Wam dziękujemy za wysłuchanie tego naszego podcastu. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam te symbole holenderskie o wiele bardziej i jest to teraz dla Was jasne. I jeszcze raz przypominamy o wykładzie szesnastego stycznia we Wrocławiu na Katedrze Niderlandystyki, gdzie będzie można nas spotkać. I co? Dziękuję serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Ja również dziękuję wam wszystkim i do usłyszenia.
Do usłyszenia.